Jak złapię Shiny, to kończę ten odcinek. Poprzednim razem zadziałało, ale miałem tyle nagranego materiału i dopiero po 30 ponad <laughs> rajdach złapałem Shiny. Także dzisiaj postarajmy się zrobić to podczas Raid Hour. Szanse nie są zbyt duże. Zrobię ten swój dzienny limit remote'ów i może mi siądzie. Maybe baby. A Shiny Nihilego bardzo bym przytulił, bo to jest bardzo ładny Shiny swoją drogą, a jestem już tak no prawie w połowie drogi, jeśli chodzi o XL-ki do zrobienia Nihilego na 50 level, więc skoro już się powiedziało A, to można powiedzieć B. Skoro już się postawiło pierwszy krok, to można postawić drugi. Skoro już się zaczęło zbierać te XL-ki, no to równie dobrze można by było skończyć. Ale żeby to skończyć, no to potrzebuję mieć Shiny, bo ja nie lubię maksować legend nie Shiny, nie Lucky. Także będę musiał z kimś zrobić Lucky Trade'a za Shiny Nihilego, a najczęściej jak ludzie chcą robić takie trade'y, to tylko mirror trade'y. Nie wszyscy są tacy, co zgodzą się na coś tam innego za daną Shiny legendę, ale najczęściej właśnie ludzie też by woleli Shiny za Shiny, taki sam trade'ik, mirror trade tak zwany, no bo wtedy jest wygodniej. Miałeś daną Shiny legendę, dalej masz daną Shiny legendę, tylko w tym przypadku po prostu jeszcze do tego Lucky. Jest to bardzo fajna forma tradowania się i miejmy nadzieję, że to jest to. To byłby najkrótszy film w mojej karierze na YouTubie, ale nie, <laughs> nie jest. Także spróbujmy go mega szybko złapać, bo dosyć późno wszedłem na ten event i przejdźmy do kolejnych, bo zostało mi dosłownie 15 minut Raid Houra. Czy zdążę? O, dzięki! Dzięki, John Henki. Wiedziałem, że oglądasz. Nie wiem, czemu pokazałem na niebo. To chyba do Arceusa powinien był powiedzieć, ale wow, to było grube. Czyli Arceus nam dzisiaj sprzyja, słuchajcie. Jeszcze z cmentarza dostałem zaproszenie na remocie. Mam nadzieję, że to nie jest jakaś sugestia. Miałem też pójść osobiście porajdować dzisiaj trochę, ale się nie wyrobiłem, bo montowałem poprzedni bardzo ważny film z bardzo ważnymi newsami i na event, który się kończy o 19, przyjechałbym o 19:05, jakbym teraz wsiadł w samochód, więc trochę bez sensu. No szanse są, słuchajcie, nie takie najgorsze, no bo 1/4 mam szans, że w ciągu jednego Raid Houra zdobędę Shiny. Szansa na Shiny z rajdu legendarnego to jest 1 do 20. Maksymalnie rajdów w jeden dzień można zrobić na remocie 5, więc 5 na 20. No wychodzi jak byk, 25%. Ostatnio jak rajdowałem na Nihilego, to pamiętam, byłem wtedy w... No oprócz tego, że w Londynie jeszcze był taki event z ultrabestiami zeszłej jesieni, to wcześniej, tak wcześniej ostatni raz to było w wakacjach, byłem w Bułgarii w zeszłym roku, bo wtedy był GoFest globalny i akurat też wtedy, co prawda nie w ten sam dzień, ale też na tych wakacjach taka podobna meduza troszkę do tej mnie użarła w nogę, jak się kąpałem. Także jak gdzieś tam już pod koniec lata się wybieracie do Bułgarii na plażę, nad Morze Czarne, to uważajcie na te meduzy. Brązowa meduza, nie biała meduza. Panie, daj pan spokój. Jak miałem 15 lat i miałem praktyki zawodowe na dawnej Stoczni Szczecińskiej, to starzy stoczniowcy mawiali: panie, tak to my komunizmu nie zbudujemy. I mieli w tym rację, bo zanim się zdążyli obejrzeć, to już komuna upadła, słuchajcie, ale szybko się złapał znowu. Ktoś tu, słuchajcie, mi dzisiaj sprzyja. Ktoś tu chce, żebym jak najszybciej zrobił te rajdy i zdążył przed końcem eventu.
Może jeszcze zdążę, słuchajcie, nakarmić pofinem mojego Mewtwo nawet. O, znowu mi się zresetowały, nie grałem znowu parę dni. Nigdy nie skończę tego questa na Shiny Jirachi. Nie, to się nigdy nie wydarzy, słuchajcie. O, już dostaję ze Stanów Zjednoczonych to zapro? Come on. Może być, nie narzekam. Czemu zrobiłem tego Mewtwo teraz? Bo można bić Nihilego właśnie Mewtwo, a ten mój Shadow Shiny Mewtwo, no przyda się do tego właśnie. On się sam ustawia na pierwsze miejsce, bardzo dobrze. Bo jak dałem mu pofinka, to nabijemy przy okazji te serduszka za Battle Together, a ja mam event na to, że dwa razy więcej mi się nabija serduszek na Buddy. Przez to, że mieszkam niedaleko Niemiec, no to aktywował mi się ten event, co jest aktualnie w Niemczech w tym miesiącu, że nabijałem dwa razy więcej serduszka i dostajesz 200 darmowej mega energii do starterów. Wiecie, w Polsce też był kiedyś ten event. No i Niantic trochę nie odróżnia, gdzie jest Polska, a gdzie Niemcy. Albo mają stare mapy <laughs> sprzed 45 roku. Może oni myślą, że my tu jesteśmy, słuchajcie, w Westprussen. Dobra, mamy, słuchajcie, te candy, już 156 candy. To jest ładnie, naprawdę, ja, tak jak mówiłem wam, wcale tych candy nie jest tak mało. Słuchajcie, jest 58 minuta. Jeszcze z Gargulic dostałem zaproszenie. Nie, to są Gargulce, przepraszam, taki Pokestop. A jaka miejscowość, to nie zdążyłem zobaczyć. I znowu trzy osoby w rajdzie. To jest takie, wiecie, że no zbijemy, ale będzie się to po prostu ciągnęło jak krew z nosa, prawie do samego końca czasu. Są ludzie, co podobno solowali Primal Groudonem tego Nihilego w odpowiedniej pogodzie. Przy booście da się, jak masz na 50 levelu Primal Groudona. Tylko problem jest taki, że nie odpaliłem Primal Groudona, tylko akurat Mega Beedrilla, bo po prostu chcę mieć więcej XL Candy do Nihilego. <laughs> No bo jak już płacisz za Raid Passa, no to by się chciało jednak mimo wszystko dostać tych XL-ek. No potencjalnie jak największą możliwą ilość, co nie? Och, znowu nie shiny. To był przedostatni, którego dzisiaj mogę zrobić. Jak słuchajcie, nie trafimy na Raid Hourze, no to będę po prostu kontynuował ten filmik w kolejne dni. I zobaczcie, to wszystko w pół godziny na jednym Lucky Eggu, także leci po 20k expa. I co, mamy jeszcze jedno zaproszenie? Mamy! Proszę bardzo, z Rzeszowa, ostatnie, piąte dzisiaj. Pomnik Józefa, domyślam się, że pewnie Piłsudskiego, no bo kogo? Nie Stalina przecież, nie? Nie zdążyłem Mewtwo podleczyć, ale chyba nie będzie problemu, bo tak jak patrzyłem, to tutaj była jakaś większa ta ekipka. Czy mi się wydawało? 5 osób. No to dobra, to mogę walić tym, co weszło, jakieś tam Excadrille od biedy też mogą być. Ziemia jest podwójnie super efektywna na Nihilego, to jest jedyny powód, dla którego można go solować Primal Groudonem. I nie, także znowu będzie film nagrywany na przestrzeni kilku dni. Teraz już musi się udać, słuchajcie. Kolejny Raid Hour, kolejny tydzień. To polowanie jest dosyć długie i właśnie dobiega swojego finału, albo dobrego, albo złego finału. Bo to dzisiaj ostatnia szansa na tego poczka. Potem już się zmienia boss. Niezbyt dobrze. Zbijmy sobie też na zwykłych pasach, wszystkie na osiedlu, które są. Jego się dosyć łatwo zbija, nawet w dwie osoby, więc powinno być na luzie. Nie wiedziałem, że jest taka miejscowość jak Szlachta w Pomorskim. Ładna nazwa. W sumie mógłbym odpalić zamiast tego Primala jakiegoś Beedrilla czy coś, żeby mieć więcej candy. Dobra, dajcie mi Beedrilla, moi drodzy. Mniej obrażeń będzie, ale i tak jest masa osób w rajdzie. To lepiej zebrać candy. XL w większej ilości. Próba 2 dzisiaj. Uuuu, Okej. Wow. Mamy to. Mamy to, moi drodzy. Coś pięknego. No, wiadomo. To i tak jest na Lucky Trade'a, także ważne, że jest shiny. Ważne, że jest shiny. Wow.